Szczęść Boże, refleksja, krótka piłka, Pismo Święte. Spragniona miłości u studni. Mowa jest o tym fragmencie Ewangelii o Jezusie i Samarytance u studni. Jest to Jana rozdział 4. Dobrze przeczytać całość. Ja to tylko nawiążę głównie do tego fragmentu, który jest tu, wersetu podkreślonego. Jezus mówi do Samarytanki: kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się nim źródłem tryskającym ku życiu wiecznemu. Jeszcze ten następny fragment też można, rzekła do niego kobieta: Panie, daj mi tej wody, abym już nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. W innym fragmencie Pisma Świętego jest napisane, że miłość jest rozlana w sercach ludzkich właśnie przez Ducha Świętego. Więc można powiedzieć, że woda to jest miłość, miłość od Ducha Świętego. Samarytanka miała wielu mężów, bo właśnie pragnęła miłości, ale miłości pisanej przez małe m. Natomiast Jezus, czy ogólnie Pan Bóg w Trójcy Jedyny, to jest miłość przez wielkie M. I ona właśnie szukała miłości, ale szukała tej miłości pisanej właśnie przez duże, duże M. Ale właśnie szukając tej dużej miłości, można powiedzieć, próbowała się napoić tą małą miłością pisaną przez małą M. No i dlatego cały czas była spragniona. Nie była nasycona tą małą miłością pisaną przez małe M. Natomiast właśnie gdy już była przy Jezusie, można powiedzieć, poznała prawie że od razu miłość pisaną przez duże M, wielką, nieskończoną miłość, miłość, która właśnie będzie przez wieki trwała. Jak się już pójdzie do Pana Boga, spotka z Nim jako miłością i z Jego też miłością, którą On cały czas daje. Więc przyszła właśnie spragniona kobieta, a Jezus ją właśnie napełnił tą miłością, bo u Katarzyny Emmerich wiem, że cała tam jest ta historia opisana chyba w 6 czy 7 kartkach, że ona tak po prostu chciała przylgnąć do Jezusa, że powiedziała Jezusowi, że odejdzie od tego swojego męża, czy tam tego partnera, ale żeby mogła z nim chodzić. No ale Jezus jednak jej powiedział, żeby została. Myślę, że z misją ewangelizacyjną o przepowiadaniu o Jezusie. W każdym razie została napełniona miłością i chwała Bogu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Amen.